Czy i jak po wyborach zmieni się polityka gospodarcza rządu? Czy zmieni się też nasza e, współpraca z Unią Europejską? Między innymi o to zapytam mojego gościa. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, Szymon Glonek, Portal kropka p l, obiektywnie o biznesie, a ze mną w studio Jacek Karnowski, wiceminister funduszy i polityki regionalnej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie ministrze, no to jak będzie wyglądała polityka gospodarcza po wyborach? Czy te wybory wpływają na kierunek tego, co będzie się działo?
Na najbliższy czas nie wpływają, bo dzisiaj i pan minister Andrzej Domański, i pan minister Jaworowski mówili o specjalnym funduszu dla firm pożyczkowym w wartości dwustu miliardów złotych, stworzonym przez największy bank i ubezpieczyciela polskiego. Mówili z drugiej strony o tym, że trzeba uatrakcyjnić ofertę spółek Skarbu Państwa tak, żeby jednak ludzie mogli lepiej zainwestować swoje pieniądze. A jeżeli chodzi o środki unijne, to jesteśmy w takim piku kontraktacji środków unijnych, bo czy to środki z Feniksa, czy z K P O, czy z programów regionalnych, to około w tej chwili mamy różnie od trzydziestu czterech do czterdziestu dwóch procent kontraktacji, to zależy od województwa, od programu. Jeżeli chodzi o pieniądze już wypłacane beneficjentom, to jest około cztery do pięciu procent. Czyli mamy kontraktację, mamy za chwilę goniącą wypłatę funduszy. Wobec tego spodziewamy się bardzo wielu inwestycji, bardzo wielu wydatków, także inwestycji w kapitał ludzki. I to się nie zmieni, bo to jest już zagwarantowane w tym okresie aplikacyjnym.
Mhm. A co się zmieni w takim razie?
Ja chciałem powiedzieć, że jeszcze jedno się nie zmieni. Nie zmieni się środki wydawane przez samorządy, bo na przykład urzędy marszałkowskie mają do wydania trzydzieści trzy i pół miliarda euro, w tym siedmiolatce jak gdyby unijnej. Też są, no, tak, w pewnym czasie tam kontraktacji, jak mówiłem, od trzydziestu paru do trzydziestu procent. Z K P O mamy zawartych ponad siedemset pięćdziesiąt tysięcy umów, to jest ponad, no, też grubo sto miliardów, to wobec tego jest to naprawdę, są to duże kwoty. Czy coś się zmieni? No jednak giełda zareagowała, dość niepewnie zaczęła się chwiać. Wiadomo, że w ekonomii, w środkach finansowych, o którym dzisiaj mówiła pani prezydent Sopotu na otwarciu, lubi się ciszę, lubi się pewną stabilność. Tutaj nie wiemy, jak to będzie, jak będzie z tą stabilnością, ale powiedzmy sobie uczciwie, że prezydent Rzeczypospolitej Polskiej nie ma bezpośredniego wpływu na gospodarkę, póki nie zatwierdza budżetu, nie, nie podpisuje tego budżetu, ustawy budżetowej, póki oczywiście nie ma zmian takich jak składka zdrowotna i tutaj na pewno mali i średni przedsiębiorcy już w tym sezonie prezydenckim ucierpieli, bo ta reforma, pozostałość po Polskim Ładzie nie została przeprowadzona i nie mamy też chyba wątpliwości, że jeżeli przyjdzie następny prezydent Karol Nawrocki, pan Karol Nawrocki, to w tym momencie Też może być kłopot z odwróceniem pewnych niedobrych tendencji, chociażby stworzonych przez Polski Ład.
Mhm. Wspomniał pan panią prezydent Sopotu. Pan też jest samorządowcem wieloletnim. Pani prezydent tutaj właśnie mówiła o tym, że dajcie samorządom więcej wolności, dajcie samorządom decydować o tym, na co przeznaczyć pieniądze, które tutaj lokalnie są inwestowane. Bo jeśli kontraktujemy stanowczo, padł przykład żłobków, to może się okazać, że za kilka lat z powodów demograficznych żłobki nie będą potrzebne, a będą potrzebne jednodniowe na przykład domy opieki dla osób starszych.
Powiem tak, jesteśmy w do, idziemy w dobrym kierunku. Ten postulat jest słuszny, on jest bardzo daleko idący, ale ja się z tego cieszę. Pan premier Donald Tusk wynegocjował specjalne fundusze nie tylko na obronność, bardzo ważne fundusze, obyśmy je mieli okazję wydać, ale także jest negocjacja funduszy dual use, czyli podwójnego użycia, czy też pewnej większej elastyczności funduszy, o czym, o co zabiega rząd polski. Jest to jednoznaczne stanowisko rządu polskiego odnośnie następnej perspektywy unijnej Funduszu Spójności, jak i decentralizacji tych środków dalszych. I tutaj, no, ja mam tylko, tutaj nie powinno być, myślę, żadnej różnicy, ale dobrze było, że Polska była ważnym graczem w Unii Europejskiej, żeby nie była graczem przegłosowanym dwadzieścia siedem do jednego, żeby była takim graczem, jakim jest sam pan premier. Jedno, co się możemy obawiać, czy rzeczywiście będziemy odbudowywać Ukrainę, bo czy będzie co odbudowywać, bo ta polityka wobec Ukrainy nowego pana prezydenta nie widzi się tak różowo, jak to była polityka pana prezydenta Andrzeja Dudy, który wręcz był zaprzyjaźniony z panem prezydentem Zełenskim. No to zobaczymy, jak to będzie.
Mhm.
Tutaj mamy pewną niepewność. Są środki finansowe zagwarantowane dla firm, które chcą zainwestować w Ukrainie. Są to fundusze z, także z, z, z unijnych pieniędzy, ale z reużycia, są to pieniądze w, w B G K U. No i dobrze by było, że polskie firmy mogły je użyć, no i dobrze by było, że w ogóle Ukraina miała szansę się odbudować.
Zdążymy z K P O?
Z K P O zdążymy, bo te kilkaset tysięcy umów podpisanych, no kontraktacja naprawdę bardzo duża i zdążymy z K P O. Jest pewna nerwowość, nie ukrywajmy tego, bo jesteśmy dwa lata opóźnieni przez poprzedni rząd Prawa i Sprawiedliwości, ale powiem szczerze, i nasze Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej, jak i Ministerstwo Zdrowia, Infrastruktury, Nauki, W edukacji robią polityki społecznej wszystko, żebyśmy z tym K P O zdążyli. I ja jestem przekonany, że zdążymy. Może nie będzie tu takiego procentu wykonania jak za poprzedni okres aplikacyjny wśród samorządów wojewódzkich, gdzie jest dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent, ale mam nadzieję, że to dziewięćdziesiąt osiem procent będzie.
No to trzymam kciuki. Jeszcze jedno pytanie, no bo komisarz Serafin pracuje już nad nowym budżetem unijnym. Czy tutaj już wiecie Państwo, na co będą środki, o co będziemy się ubiegać? Czy te prace już, konsultacje na, na poziomie rządowym też są?
Co do samej merytoryki nie ma, ale wiemy na pewno po obecnym okresie aplikacyjnym, że te pieniądze są coraz bardziej ambitne. To są badania na, bad-, na pieniądze na badania i rozwój, a nie tylko na kupienie nowej maszyny do firmy, ale już na badania, na innowacje. To są pieniądze na pewno na odporność energetyczną, które są też teraz, to są pieniądze na kapitał ludzki, raczej na transport ekologiczny, szynowy, ale co ciekawe przychodzą te pieniądze także na obronność, czyli trochę pewnie zejścia ze śladu węglowego, trochę zejścia z tego przemysłu takiego, który był źle widziany, ciężkiego, metalurgicznego. Tu mogą być jakieś zmiany. Natomiast jedno jest dobre, że przypuszczam, że pieniądze na politykę spójności będą takie same. Może nie większe, co byśmy chcieli, ale przypuszczam, że będą takie same. Tak się słyszy z zapowiedzi pana ministra Piotra Serafina.
Czyli Polska nadal będzie beneficjentem, dużym beneficjentem.
Będzie, będzie na pewno beneficjentem i Polska naprawdę świetnie się rozwija, o czym dzisiaj mówił pan minister Andrzej Domański, minister finansów. Jesteśmy dalej no, pewnym tygrysem Europy w rozwoju gospodarczym.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Moim i Państwa gościem był Jacek Karnowski, wiceminister funduszy i polityki regionalnej.